Witam serdecznie na, y, wszystkich na losowaniu wejściówki na tegoroczne Lost Party, które odbędzie się w Licheniu już w następny weekend. Y, losujemy tutaj wejściówkę. Mm, y, wejściówka będzie losowana spośród wszystkich osób, które od początku tego roku, czyli od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, napisały przynajmniej jeden post na forum Atari Area. Takich osób było dwieście sześćdziesiąt dziewięć. Losowanie odbędzie się za pomocą programu w Basicu. Program widzicie po lewej stronie ekranu. Wraz ze mną jest, y, komisja, y, gier i zakładów, która czuwa nad poprawnością przeprowadzenia losowania. Y, losować będziemy pięć osób. Y, Dlaczego pięć, a tylko jedna wejściówka? No, ponieważ zdarzyło się już wcześniej tak, że y, osoby wylosowane jako pierwsze albo zrzekły się, y, tej wejściówki, tej nagrody, albo po prostu nie odpisywały na maile, w których inf-, ich informowaliśmy o mm, wygraniu. Także rozpoczynamy losowanie. Losujemy, przypominam, pięć osób. Pierwszą wylosowaną osobą jest numer sto siedemdziesiąt dwa. Numer sto siedemdziesiąt dwa na liście naszych postujących ma M Q. I teraz losujemy jeszcze cztery osoby. Następną osobą będzie numer sto osiemdziesiąt. Numer sto osiemdziesiąt ma użytkownik, który posługuje się nickiem Tetrus. Osobą numer trzy jest osoba na naszej liście sto siedemnaście. Jest to Innuendo. Osobą numer cztery jest osoba na liście pod numerem czterdziestym pierwszym, czyli Kandel. I osobą numer pięć jest osoba na naszej liście pod numerem sto cztery i jest to Mono.
Z osobami, oczywiście w kolejności, w której były losowane, skontaktujemy się za pomocą maila lub innego komunikatora, ewentualnie yy, może to być Discord lub Messenger. Yy, I tak jak mówiłem na samym początku, yy, jeżeli pierwsza osoba zrezygnuje, nagroda przechodzi na osobę numer dwa i tak dalej, i tak dalej. Bardzo dziękuję komisji, która patrzyła mi na ręce i na ekran. Zapraszamy serdecznie do udziału w loście, w party, przypominam, które odbędzie się już za tydzień w Licheniu Starym. Gratulujemy zwycięzcom. Do zobaczenia na party.
Gratulacje i do zobaczenia.
Gratulacje, cześć.
Trzymajcie się, cześć.